Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na kolejny odcinek Resident Evil pięć. Chciałbym w tym momencie powiedzieć, co działo się w poprzednim odcinku, ale niestety nie pamiętam. Dość długą przerwę miałem od nagrywania Residenta, wsiąkłem ponownie w WOTA i w nową grę, którą polecił mi znajomy, Hearthstone. Karcianka Warcrafta, jeśli ktoś nie zna, niech się zapozna, bardzo fajna, można stracić sporo czasu przy niej. Ale my wróćmy do Residenta. Ja widzę, że Sheva nie ma amunicji. Eee, hmm. U nas też nie jest za dobrze. To mi podpowiada, że ostatnio była niezła siekanka. Czy ja gdzieś tutaj mógłbym znaleźć jakąś amunicję? Yy, otwórz. To wygląda... Cicho tam! Jak dobre miejsce do ostrzału. No chyba nawet tędy powinniśmy iść, ale wpierw zobaczmy, czy coś tutaj jest. Nie, nie musimy tamtędy iść. Możemy sobie tędy pójść. O, gdzie? Nie, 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 Sheva. Nie idź tam. Najpierw Siowrono. Jamken. Lemis, ole. O, wy sobie jaja robicie. Ja mam tam wejść. Co się tu w ogóle pali? Nie, Sheva, nie idziemy tam. Nie mamy amunicji. Zrozum to. Ty masz zero. Środków leczniczych mamy... <laughs> Połącz. Nie mamy. Tak to ujmijmy. Nie no, ja wiem, że tutaj się będzie... Dlaczego ja tam widziałem palące się ciało? No tam się ktoś pali. Nie, ja tutaj nie chcę wchodzić. Sheva, serio. Helikopter wbity. Pamiętam, że jakiś koleś nam pomagał. Aha, beczki. No nie, Sheva, serio. Musimy. Chodź. Nic tu nie ma do oglądania.
Oh my God.
Nie. Tylko nie one. O nie.
Uuuu, to zabolało. Nie spodziewałem się, że będę musiał jakiś klawisz nacisnąć.
Over there!
Otwórz. Teraz będę przygotowany.
Oh my God.
Zamiast tak patrzeć, zrobilibyście coś. Pomogli chłopu. Wiem, że to raczej już jest przypadek nie do odratowania. Dobra. Jaki to był przycisk? No nie, kiedy oni się nauczyli jeździć na motocyklach? Jestem ciekaw, czym ty strzelasz, jak nie masz amunicji. O nie! Trzech, czterech. To się skończy źle. Uff. O, od kogo dostałeś, nie wiem. O, headshot. O, tak. O, cholera. Wreszcie. Kawaleria. Nareszcie. Dawać całą amunicję, jaką macie.
Man, am I glad to see you guys.
Delta Team Captain Stone.
Chris Redfield.
Sheva?
Thanks, Josh. I owe you one.
You guys know each other.
I trained under Josh. He taught me everything I know.
Sheva became little sister of the team. Now, Sheva, you must continue your search for Irving. According to the data we retrieved from the hard drive, we believe he has moved on to the mining area. There's more info inside.
We will follow after taking care of business here. And keep your radio handy just in case.
Thanks, Josh.
Jill.
Chris, are you all right?
This picture, it's... Ah, forget it. It's nothing. Let's move out.
No, ruszajmy, ruszajmy. Koniec rozdziału, tak? Gdybym to wiedział. Okej. Mm. A czy ja mógłbym coś sprzedać? Nie? Nie. Nie. Kamizelka? Nie. Ja pamiętam, że właśnie można ulepszać. Mamy trzy tysiące... Ile mamy? sześć tysięcy. Siła ognia, ładowanie, magazynek, przebijalność. A jak wygląda tutaj? trzy tysiące? Nie. Dobra, myślę, że to zostawimy. Skarby. Y. Czy ja mógłbym to sprzedać? Aha, nie mogę, bo tego nie mam, okej. No i teraz pytanie, czy ja to mogę spokojnie posprzedawać, czy będzie tak samo jak w Resident Evil cztery, że takie rzeczy można do czegoś wcisnąć. Sprzedaj. Albo zresztą sprzedaj. Tak. I teraz mamy dziesięć tysięcy. Dobra, poświęcimy na to. Co ja zrobiłem? Nie wiem. Przebijalność. Będzie nas kosztować trzy tysiące kolejne.
W sumie tym oto sposobem uzupełniliśmy amunicję. A tobie też będzie... Dobra. Gotowe. Tak, chcę wyjść. Zacznę chyba rozważać kupno drugiej broni dla Shevy.
Sheva, do you know where the mines are?
Past the station. Not too far from here. Follow me.
Come on!
Okay.
Podejdź tu.
Take it!
Roger.
Odsuń się, bo... E, telewizora nie chciałem psuć. Aha, już od razu zużyłaś. Niech ci będzie, tu coś leży. Plaga typu dwa. Jak wspomniano we wcześniejszej, we wcześniejszej dokumentacji, oryginalny pasożyt Las Plagas został odkryty w odosobnionym problemem z czytaniem miejscu w Europie. Gdy pasożyt dojrzeje w ciele żywiciela, szybko przejmuje kontrolę nad jego wolą i świadomością. Przez to żywiciel staje się podatny na kontrolę innych. To właśnie ta cecha Las Plagas sprawiła, że jeśli ktoś tego chciał, mógł stworzyć obiekty spełniające wszystkie polecenia. Posiadający znaczny potencjał handlowy Las Plagas szybko został poddany ocenie przez zainteresowane strony. O Boże święty, ile czytania. Aha, czyli w tym momencie mamy do czynienia z plagą typu drugiego. Podaje się doustnie, a dokładnie wpycha się go na siłę. No, mieli, widzieliśmy takie coś, tak. Rozdziera przełyk i przemieszcza się najpierw do rdzenia przedłużonego, następnie do mózgu, a wreszcie do rdzenia kręgowego. Gdy już przejmie kontrolę nad centralnym układem nerwowym żywiciela, można kontrolować. E, nie. Poza skróconym czasem zakażenia, plaga typu drugiego wydawał się posiadać wszystkie cechy oryginalnych Las Plagas. Um.
Fajnie. Fajnie, fajnie. Przynajmniej z tego dokumentu dowiedzieliśmy się, że... O, nie, to mogła Sheva podnieść. Z czym mamy tutaj do czynienia? I przy okazji wiemy, że wysłano za nami ludzi. A raczej stworzenia, barbarzyńców. I nie tędy. Dalej idziemy do kopalni. Cześć, Burek. O ty, świnko mała, ty bardziej podobny do hieny jesteś. Sheva, może nie tak. No, Chris. Do trzech razy sztuka, ale przynajmniej ci się udało. Dlaczego te pieski nie pozostawiają? Co? O, ty, ała! O ty, o ty, Mendo, jedna święta. E, Menda nie jest święta. O, fuck, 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 fuck. O, nie, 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 nie. Ała! Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje. E, nie, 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 bo to się patrzy tu na mnie. Czy jakiś dupek. O, fuck. Co jeszcze będzie z nich wyrastać? Sheva, chodź. Teraz stawiam na cięższy kaliber. Aha, możemy tędy iść. A tutaj co będzie?
I need ammo.
Ta amunicja Sheva nie będzie ci potrzebna, naprawdę.
Use this!
Już chyba wiem, gdzie możemy wejść. Właśnie.
Come on!
Okay.
Au!
Take it.
Roger.
To sobie zabierzemy. O, a tamtędy możemy iść. Mm, a przynajmniej tak mi się wydaje. Zabierz
You grab it.
Okay.
sobie to. A, tędy, dobra. To ja zabiorę, pozwolisz? Ho, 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 ho! Aha. Czyli musimy iść tędy. Tak? Tak.
Come on!
Okay.
W dół. W dół. Kopalnie. Zapewne pełne piesków. Bo jakby inaczej. Nie mamy nic takiego jak latarka. Kurde, w ka- każdym rezydencie było...
Take the lantern and I'll cover us.
Serio? To w takim układzie... Dobra. Myślałem, że ma amunicję. O! Jak to wygląda? Połącz. Chodź, chodź, Sheva. Będę twym światełkiem w tunelu. Sheva, czy ty jesteś?
Masz za swoje.
Take it!
Okay.
Czy ty mogłabyś mi pooświetlać?
Take it!
Okay.
Oddaj.
Give me a grenade!
Okay. Use this.
You grab it!
Okay.
Ona jeszcze czekała, aż ja to wezmę. No chyba jest głupia. Miała oświetlać drogę, a G robiła. No wreszcie. Zaczyna mi brakować amunicji. Nie, nie, nie przycinaj się w takim momencie. Dziękuję, Sheva. Jesteś bardzo uprzejma, że zasłaniasz mi widok. O, to zabolało.
Thanks, partner.
Mam nadzieję, że tu przyjdziesz. Tak.
Sheva!
Roger.
Come on!
Okay.
Take it!
Okay.
Uff. Nie.
Come on!
Okay.
Ty to odłóż.
Take it!
Okay.
Przeładuj. Przeładuj! Chodź, zobaczymy, co tutaj jest. A te dwa pomieszczenia się łączą, dobra. I co my tu mamy? Dziękuję. Dziękuję. Tylko tyle? Okej. Nie wiem, co ten koleś oczekiwał, ale... Co oczekiwał? Czego oczekiwał? Boże święty, jakie problemy z wysłowieniem się. Nie wiem. Aha, nie mamy mapy. Hmm. Przekręć.
Hold on. I'll open the gate with the crank over there. I'm going to open the gate.
O, dziękuję. Dzięki, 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 dzięki. Zostaw go.
Come on!
Okay. Reload!
Punkt kontrolny. To ja myślę, że właśnie w tym momencie zakończymy ten odcinek, tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym. Trzymajcie się, na razie.